Siemka. Dzisiaj, jak to mówiłem w ostatnim odcinku, że będziemy w kopalni coś robić, no to dzisiaj będziemy coś robić. Idziemy. Szukamy jakiegoś węgla czy czegoś. Co tu mamy? Węgiel. A to kiedyś nie wydobyliśmy. Dobrze, wydobędziemy to. Idziemy dalej. Diament. Mamy jeszcze diament. Fajne połączenie. Diament, żelazo, węgiel. Nic nie widzę. Dobra. Ten diament wydobędziemy kiedy indziej. A dzisiaj idziemy. Tutaj jeszcze kiedyś, jak szukałem różnych innych rzeczy, kamień mi był bardzo kiedyś potrzebny, to znalazłem właśnie tam jaskinię. Trochę się boję tam zejść, bo widziałem creepera. I słyszymy szkieleta. Nie jest za przyjemnie. I pamiętajcie, nigdy nie kopcie pod sobą. Możecie w lawę wpaść lub w inne nie za fajne rzeczy. Może tego creepera zabijemy. Jak ja bym sobie tu tak poszedł. Gdzie ten creeper? No nie chcę, żeby on na wybuch. A się wystraszyłem. Dobra, padł. Najbardziej się boję, że będzie jeszcze gorsze rzeczy. Dobra, szybko zatykamy. Gdzie ta woda? Skąd ta woda leci?
Dobra. Dobra. Ja z wami się będę żegnał. Taki krótki to był odcinek, ale wstawię go bardzo szybko. Chciałem tylko tu porozkładać tu świeczki, pochodnie. Mówię świeczki na to. Pochodnie. No i w następnym odcinku tu porobimy. Bo się boję, że dużo rzeczy stracę. Więc o, mamy złoto. Żelazo. Więc będziemy kończyć. Wydobędę jeszcze to. No i to będzie nasz tyle. Taki, nie wiem ile to będzie minutowy odcinek, ale wiem, że bardzo krótki. No. I tu chyba już nie znajdę nic. Tam dalej bym musiał iść, ale tu mamy kolegów. Wybuchnie. Wybuch. O, i zabił chyba tamtego drugiego. To i lepiej dla nas. Dobra, ja się z wami będę żegnał. W następnym odcinku chcę iść tam właśnie. Tam jest, musi być coś ciekawego. To narka.